Dobry wieczór Państwu, z tej strony Farewell. Nie mam za bardzo czasu, aby obrobić ten materiał dobrze i go przygotować, ponieważ jestem w trakcie przesiadki między jednym pociągiem a drugim i za chwilę pozbyłem się komputera, ale uważam, że wymagane są pewne wyjaśnienia i ogłoszenia. Mianowicie przez ostatni czas, jak i przez następny trochę ponad tydzień, mianowicie nie do następnego, ale do jeszcze następnego poniedziałku, nie będzie aktywności na kanale. Ze względu na różne rozjazdy, wyjazdy, problem z dogadaniem się, różne też obowiązki domowe i masę różnych innych rzeczy, przez które nie starczyło po prostu czasu, aby materiały przygotować. Nie będzie tych materiałów właśnie przez najbliższy czas. Jak również jednym z powodów jest to, że niedługo zostaną wprowadzone klany. Także nasza drużyna właśnie z kanału Nest of Eagles również taki klan będzie zakładać dla członków polskiej społeczności Robocrafta. Także jak tylko wrócę z wyjazdu, czyli właśnie najprawdopodobniej jakoś we wtorek za 2 tygodnie, to pojawią się wszelkie informacje, pojawi się również infocraft odnośnie tych zmian, chociaż nie wiem, czy on wtedy będzie jeszcze jakkolwiek potrzebny do czegokolwiek. W każdym razie na pewno będzie informacja o tym, co dokładnie z naszym klanem będzie się działo. Także przygotujcie się, ja Wam życzę miłej gry i do zobaczenia. Pa, pa.